Podczas wizyty na Dolnym Śląsku prezydent Rzeczpospolitej Polskiej Andrzej Duda odwiedził firmę farmaceutyczną Hasco-Lek we Wrocławiu. Okazją do wizyty był jubileusz trzydziestopięciolecia firmy. Po powitaniu właściciela firmy Stanisława Hena wraz z małżonką w obecności wojewody wrocławskiego Pawła Hreniaka prezydent udał się na zwiedzanie zakładu. Kiedy lata temu Stanisław Hen wyprodukował pierwsze kosmetyki, nie spodziewał się, że za ponad trzy dekady zarządzać będzie jedną z największych firm farmaceutycznych w Polsce. Dziś spółka ma w swoim portfolio trzysta pięćdziesiąt produktów, w tym leków, suplementów, diety, wyrobów medycznych i kosmetyków. Firma produkuje rocznie czterdzieści trzy miliony opakowań produktów. Oznacza to, że statystycznie w ciągu dwunastu miesięcy w apteczce każdego Polaka znalazło się minimum jedno opakowanie produktu Hasco-Lek. Firma Hasco-Lek jest liderem w produkcji kapsułek żelatynowych miękkich. Po zwiedzeniu tej nowoczesnej linii produkcyjnej nastąpiło oficjalne powitanie prezydenta z pracownikami grupy Hasco.
Szanowny Panie Prezydencie, w imieniu swoim, w imieniu zarządu, mojej rodziny, jak i również całej firmy, wszystkich pracowników, chciałem Panu Prezydentowi serdecznie podziękować za wizytę w naszej firmie. Panie Prezydencie, jest nam niezmiernie miło, że możemy Pana Prezydenta tutaj u nas gościć. Na pamiątkę naszego spotkania chciałem Panu Prezydentowi przekazać pewną pamiątkę od firmy, jak i również zaprosić Pana Prezydenta na naszą galę, na naszą galę trzydziestopięciolecia firmy. Będzie nam bardzo miło, jeżeli Pan Prezydent przyjmie takie zaproszenie.
Dzisiaj ja tutaj
Dziękuję. Dziękuję, będzie dobry.
Bardzo serdecznie gratuluję tej wspaniałej okoliczności, ale bardzo serdecznie gratuluję też tego też wspaniałego owocu wielodziesięcioletniej pracy pana prezesa, najbliższych całej rodziny, pracowników, wszystkich tych, którzy swoim wkładem codziennej pracy, swoich zdolności, swojego pomysłu budowali tą rodzinną firmę przez lata, co bardzo mocno chcę za panem prezesem podkreślić, firmę polską. Firmę polską niezwykle nowoczesną. Tego typu firmy przyczyniają się do wzmocnienia naszego bezpieczeństwa zdrowotnego, bo to są leki produkowane przez polską firmę w Polsce, przez polskich pracowników i to jest ten sposób prowadzenia przedsiębiorczości, który ja z wielką radością zawsze popieram. Dziękuję, panie prezesie, że zdołaliście państwo rozwinąć tak pięknie prowadzoną działalność. Dziękuję za tą niezwykle imponującą dzisiaj podróż tutaj poprzez, poprzez zakład i poprzez laboratoria. Mogłem zobaczyć tą produkcję prowadzoną w sterylnych warunkach, na najnowocześniejszych urządzeniach, niezwykła precyzja, niezwykle zaawansowana technika i niezwykle zaawansowana technologicznie produkcja. Ogromnie się cieszę, że firma jest ambitna i że Państwo taką produkcję realizujecie w naszym kraju, że w ten sposób tutaj produkujecie i wyprowadzacie na rynek jedne z najnowocześniejszych leków w tej chwili na świecie, w najnowocześniejszych technologiach. Bardzo serdecznie tego gratuluję i powiem tak, no tak trzymać. Bardzo serdecznie dziękuję wszystkim, dziękuję panu prezesowi, dziękuję zarządowi, dziękuję wszystkim państwu pracownikom. Przepraszamy, że trochę zdezorganizowaliśmy pracę, ale no, dla nas, dla pani minister, dla mnie jest to bardzo, bardzo ciekawe spotkanie i bardzo ciekawa możliwość zobaczenia właśnie tak nowoczesnej polskiej produkcji. Co mi to daje, proszę Państwa? To nie jest tylko i wyłącznie sztuka dla sztuki. Ja potem jadę za granicę, rozmawiam z innymi prezydentami, spotykam się na forach gospodarczych. Ja mogę z pełną odpowiedzialnością powiedzieć, tak? My mamy w Polsce firmy, które produkują na najwyższym światowym poziomie, które realizują produkcję wysoko przetworzoną, które są firmami specjalistycznymi, które rzeczywiście specjalizują się w najnowocześniejszych na świecie technologiach. Mówię, mogę to powiedzieć z czystym sumieniem. Potem, kiedy toczę gdzieś rozmowy, bo jakaś firma polska chce realizować ekspansję, a ja ją znam, mogę powiedzieć tak, ja znam tą firmę. I to jest dla mnie niezwykle ważne, bo ogromnie mi zależy na tym, żeby promować polskich przedsiębiorców, żeby umożliwiać polskim przedsiębiorcom ekspansję zagraniczną, tych, którzy czują się w tym zakresie na siłach, żeby też wspierać i choćby eksport państwa produktów, tak, do różnych krajów, starać się otwierać rynki. Wiecie Państwo, że są różne bariery tworzone, tak? To jest konkurencja, to, to są gospodarki, często ścierające się ze sobą, to są interesy różnych firm, które się ze sobą no, spotykają, najdelikatniej mówiąc, tak? I ja uważam, że także rolą prezydenta jest promowanie produktów krajowych, promowanie tego, co robią firmy rodzime i to jest, to jest wielkie zadanie, ale to jest właśnie to coś, co między innymi my nazywamy dyplomacją gospodarczą, a nad czym mi Ogromnie zależy. Także bardzo dziękuję, panie prezesie, jeszcze raz za tą niezwykle pouczającą i interesującą podróż po, po państwa firmie, po państwa zakładzie i cieszę się, że, że mogłem odbyć tą wizytę. Jeszcze raz wszystkim państwu z całego serca dziękuję i gratuluję. Gratuluję pracy w tak nowoczesnej, pięknej firmie, w tak nowoczesnym i pięknym obiekcie. Dziękuję.
Serdecznie dziękuję. Może pan prezydent będzie miał też może z ludźmi porozmawiać, bo zawsze inaczej jest, jak człowiek bezpośrednio.
Po części oficjalnej prezydent spotkał się z pracownikami przybyłymi na jego powitanie. Poprowadzany był osobiście przez założyciela tego przedsiębiorstwa Stanisława Hana. Hasco-Lek, który swoje podwoje rozwinął na Dolnym Śląsku, w tym roku obchodzi jubileusz trzydziestopięciolecia działalności. Jak podkreśla zarząd spółki, ta wyjątkowa rocznica to sukces setek pracowników, dzięki których rzetelnej pracy Polacy obdarzyli Hasco-Lek ogromnym zaufaniem. Jednak początki przedsiębiorstwa nie należały do najprostszych.
tysiąc sześćset osób. Jesteśmy największym pracodawcą we Wrocławiu. Tak. tysiąc sześćset osób. Tak. Znaczy nie
Odpowiedzialność straszna.
coraz jest odpowiedzialność, dokładnie. A my staramy się jeszcze powiększać. I nigdy nie było roku takiego, żeby u nas był postać. Dzisiaj mamy pewne problemy z ludźmi i nie ma tych ludzi. Prawda? No, no w tej polityce tak bywało wcześniej, że oni wyjechali za granicę i teraz...
Tak, to znaczy wysoko po pierwsze, że są w ogóle rejony takie w Polsce, gdzie jak rozmawiam z panem burmistrzami czy z państwem burmistrzami, to słyszę, że praca szuka człowieka, a nie człowiek pracy. Że jeżeli ktoś mówi, że jest bezrobotny, to znaczy, że albo nie chce pracować, albo jest tak wysoko wyspecjalizowany, że po prostu akurat w ich rejonie nie ma po prostu pracy specjalizacji.
Tak, tak, tak.
No ale to wiadomo, że gdzieś tą pracę znajdzie. No a tutaj Państwo pokazujecie, że macie ludzi o bardzo, bardzo wysokich
Współpracujemy z wszystkimi uczelniami z Wrocławia. Kierowani są do nas ludzie na praktyki, staramy się z nimi później rozmawiać. Jeżeli po studiach mają chęć być u nas w firmie, to zawsze drzwi otwarte. Zawsze.
No to dobrze, bo to trochę tacy wychowankowie są
Dokładnie, dokładnie.
tak, tak. Spodobało mi się to, bo to jest taki związek emocjonalny.
O, dokładnie.
To jest bardzo ważne.
Panie prezydencie, jeśli pan chciałem zrobić.
Tak, jeszcze
Ja pracuję teraz w takiej firmie, że to z góry ma charakter czasowy.
Na koniec uroczystości zgromadzeni zapozowali do pamiątkowego zdjęcia, które dzięki otwartości prezydenta przerodziło się w niezaplanowaną wcześniej sesję zdjęć wykonywanych przez zgromadzonych telefonami komórkowymi. Wiele osób było zaskoczonych taką możliwością i dopiero po chwili zdobywali się na odwagę, by zaproponować wspólne selfie. Prezydent nie odmawiał i na pewno dla wielu osób ta chwila na długo przejdzie do ich pamięci. Szczególnie dlatego, że przypominać o niej będzie wspólnie wykonana fotografia.
Mogę wysłać na Twittera albo na Instagram. Jeżeli się Państwo zgadzacie.
Nie, chociaż jedno.